Odcinku na kanale to będzie odcinek halloweenowy. No to jest odcinek halloweenowy. Chciałam wam przedstawić jeszcze jednego członka urodziny, Juleczkę. To jest najmłodsza. A tu mamy koszyk z owocami. Twoja mama dzwoni. Dobra, jesteśmy już pod waszymi drzwiami. A co? Będziemy u was nocować, bo sprzedaliśmy dom. Okej. A. Cześć. Chodźcie. Poznajcie najmłodszego wnuka. Znaczy nie wnuka, tylko wnuczkę, no. Pomyliło mi się. Ja mam dwóch synów, jedną córkę. Tak, wiemy, synu. Jejku, to tak wolno wyje. Dobra, chodźcie. Dobra, weźmy walizkę, daj walizkę na górę. Nie rozpłak! No nie, bo nie rzucaj ci tak dzieckiem, bo rozpłaci się zaraz. Właśnie. Twoja mama ma rację. Dobra, położę je spać. Położę Juleczkę spać. Idziemy na górę. Dobra. Dzisiaj akurat mam wolne, wziąłem sobie, bo dziś jest Halloween. Muszę się bierzemy. Dobra, Ida, pójdziemy, damy ci kieszonkowe. I pójdziesz do sklepu na... Kupisz tam jakiś strój na Halloween. A, właśnie, ja potrzebuję do ciasta bardzo ważnego składnika. Jakiego? No nie ma mąki, cukru. To ja mam jeszcze i mleko. Kupisz? Ciocia i wujek ci dadzą kieszonkowe. Masz. Ciociu, to nie jest przesada?
No masz, na, dobra, na. Dobra, dali mi tyle. Mamo, nie przesadzili, nie przesadzili. A i no, sama nie pójdziesz. Na pewno musisz iść starszą siostrą, z którą ze starszych sióstr twoich. Ja idę do sklepu. Ja też chcę kupić jakiś strój Halloween, chcę wybrać. Mogę iść? No właśnie tak, możesz iść, bo jesteś najstarsza. Razem z Agą. Rodzeństwo. A ja tutaj idę. Dobra, chodźmy do tego sklepu. Przyszliśmy tutaj do sklepu. Mieliśmy kupić najpotrzebniejsze rzeczy. No to słyszałam, że musimy mąkę kupić. Dobra, kupmy na zapas więcej tych mąk, bo może nie być zbyt wiele. Trochę jajek na zapas. Trochę tego mleka na zapas. Trochę sera. Ketchup, musztardę, tak. Dwie truskawki. O, może to sobie weźmiemy. To dajmy do osobnego koszyka. To? Tak, dobra, to wezmę sobie. Jeszcze będzie przecież kuzynka będzie chciała takie samo. Dobra, chodźmy z tym. O. Co pani podać? Co? Dobrego? To będzie razem. A, jeszcze muszę sprawdzić, jakie tam zakupy. Dwie mąki. No to może pan sprawdzić. Dobra, to będzie razem gdzieś 50 zł, może 45. No nie 50, dam pani zniżkę. 20% taniej. No dobra, może nie 20, 15. Jak fajnie. Jaki słodki. No. No niestety, ja muszę zająć się klientami, a nie takimi rzeczami. A chciałbym chodzić, no, chciałbym chodzić do liceum. Zamiast tego, no nie do liceum, do szkoły zwykłej, ale zamiast tego to pomagam mamie w sklepie. Mama prowadzi taką cukiernię trochę. Ona jeszcze się nie otwarła. I tutaj stroje na Halloween. A, ja zapłacę od razu. Do kasy. Dobra, dopłacę. Co tam to?
Jakiś strój na Halloween. Wykupię. Jak bierzesz któryś, to może wiem, który. I tak jak mam wybrać, to ja biorę czarownicę. Nie, bo czarownicy musi być mój. Albo przynajmniej ten. Dobra, to czarownicy może być twój jednak. Ducha? Też może być... Nie, duch. A, nie mogę tego zdjąć. Jeszcze płacimy za tego. Za to. Halloween. Przyjdź do nas na Halloween. Ida, patrz, co zrobię. Nikt nie będzie wiedział. Nie, bo rozpozna, bo ja mam taki strój. A ty tak będziesz. No to dzwonimy do ganku. Dobra, też wystraszę dziewczyny. Czy mamy tu jeszcze taki zapasowy strój ducha? Dobra, dajmy to. Tutaj, słuchaj. Bu! A, co to za niedzielna głowa? Ida, to ja. <laughs> Dzisiaj Halloween. Okej. Udam, że się wystraszyłem właśnie. Idę na górę. Dobrze. No mamo, jasne. Może ci pomóc w pieczeniu ciasta. No dobrze, możesz mi pomóc. Prosiłeś mnie o jajka i musztardę, ale i tak kupiłam musztardę jajka. Dobra, ja nie muszę ci... A w sumie to ja mogę zrobić ciasto. To ja z babcią zrobię, z twoją babcią zrobię ciasto, dobrze. Ciasto, babciu. A to ja się przebiorę w specjalny strój do pieczenia ciasta. Żeby mąka nie pochlapała. Chcesz pomóc przy pieczeniu ciasta? No dobrze, tylko uważ, albo nie. Lepiej tego nie. I to się przebierze jakieś takie fajne twoje ulubione. To najlepiej. To mam na duchy niby takie. Że kogoś popsykać sobie takiego. Ale to jest taki niby prank. Halloweenowe kostiumy muszę tutaj schować, dobra.
Jest ciasto dyniowe pewnie, bo o to chodzi, bo dynia to z Halloween. No jakby ktoś chciał cukierek albo psikus, no to żeby mu dać ciasto, a nie. Dobra, jestem, to wy macie tutaj salon, no pokój. No to będzie wasze łóżko. Będziecie mieć to. To też są popcorny na zapas, jakbyście chcieli kino domowe oglądać. I dzieci też to oglądają. I to jest balkon, po prostu to grill. Okej. No to fajnie się tutaj. Dobra, to ja idę, to może jednak możesz mi pomóc. Dam ci specjalny fartuch, ubierz się w niego. Ubierz się w ten fartuch. Dobra, jesteśmy na... Ty masz tutaj strój taki kucharski. Wiem, że to z twojej siostry, bo ona tutaj... Takie zajęcie, takie pogotowania. Z lekcji kuchania. Dobra, twoja córka jest w takim stroju. Wiem, że to jest moje, wiem, że to jest mojej córki, wiem, że to jest tej Agi, wiem, że to jest Agi strój, no ale pożyczyła. A, pożyczyła wcześniej. Zgodziła się. Dobra, to nalejmy tego mleka. No jest. No dobra, nalejajmy. Teraz musimy gotować. Ten stół. Jest jeszcze jedna ważna rzecz. To ciasto do piekarnika. Ja będę pilnować, żeby się nie spaliło. Coś się nie chce włożyć, to może inna taca. My kuchenki, 2 godziny po przewiezieniu kuchenki i ponownym zrobieniu ciasta. Teraz włożamy na piekarnika w końcu. Nam się udało. Ciasto wyjmujemy. Wyjmujemy to ciasto. Nareszcie gotowe jest. No, to będzie to jest ciasto na cukierek albo psikus. Wszyscy gotowi? Na Halloween? Tak, gotowi. No właśnie tak, bo skoro jest Halloween. Dobra, to jest twoje pierwsze. Ale no nie, wystarczy tylko tak zrobić.
Dajcie nam cukierka. Mamy dżem. Dobra, chodźmy do innego domu. Cukierek albo psikus. Co wolisz, cukierek albo psikus? No więc. A, cześć, cześć. Ojej, cię kręcę, ja cię kocham. Przebrałam się za Wednesday, za Adamsów. Moja siostra za czarownicę, jedna za pająka i chłopiec za pająka, a moja siostra też za taką zbuntowaną dziewczynę na Halloween. Moja kuzynka za zbuntowaną dziewczynę na Halloween. No, fajne to jest. Cukierek albo psikus. Dobra, dzieciaki, dam wam jednej chrupki, drugiej ma, druga ma, a trzecia ma pomarańcze. Może być, bo ja nie mam za bardzo cukierków, więc wam dam takie po prostu. Jesteśmy najbogatsi, jesteśmy biedni trochę. A mogę tam dać diamenta. Nie no, niech se pan zostawi, my taką minę po prostu robimy, bo taka halloweenowa. No rano już jest. Jestem ciekawa, ile cukierków nazbierali. Ty nazbieraliśmy bardzo dużo. Zbieraliśmy bardzo dużo cukierków. Oni państwo dodali jakieś takie inne rzeczy niż cukierki, bo nie mieli za dużo rzeczy takich. Dużo tych cukierków było. Dobra. Jesteśmy gotowi, koniec.